Cześć. Dzisiaj pokażę Wam, jak wypompuję wodę z oczka i odławiam ryby. Robię to, gdyż jest to pierwszy etap wspomnianej wcześniej przebudowy. Wodę będę wypompowywać pompą, którą używam już kilka lat do napełniania i opróżniania zbiorników. Po wypuszczeniu wody będziecie mogli zobaczyć ryby oraz jak wygląda oczko bez wody, a także ile mułu nazbierało się przez rok czasu. No to podłączymy pompę i wąż, który wyprowadziłem w pole. Na szczęście jest po żniwach, więc nie ma problemu, gdzie ją odprowadzić. Teraz uruchomimy pompę i sprawdzimy, czy wszystko jest w porządku. No dobra, to pompa pompuje tak jak trzeba, a ja wrócę nad oczko, jak będzie mniej wody. Jak widzicie, wody jest coraz mniej, a ja w tym czasie uszykowałem skrzyneczki i nalałem do nich wody, po to, aby przetransportować rybki do drugiego oczka. Rozwiesiłem również baner na ścianie, po to, aby nie brudziła się od ziemi i nie zaciągała wody od niej. I wykręciłem sprzęsło od płotu, po to, aby koparka rzucała ziemię na pole. Jak widzicie, roboty jest mnóstwo. Jak widzicie, wody zostało już niewiele. Teraz odłowię ryby i na czas przebudowy tego oczka wrzucę je do mojego drugiego. Ale chciałbym powiedzieć jeszcze kilka słów na temat dużej ilości mułu na dnie zbiornika. Gdy nie używamy cały rok filtrów, to jest to nieuniknione, że zbierze się nam tyle mułu. Lecz mam na to bardzo proste i skuteczne rozwiązanie, a mianowicie posadzę na dnie rośliny przydenne, które nie dość, że będą przetwarzać szkodliwe gazy, jak siarkowodór, ale także będą dostarczać tlen i utrzymywać czystość wody. Osad będzie zawsze pod roślinami, a ryby nie będą mącić wody. Postaram się Wam nagrać, jakie rośliny posadzę po przebudowie. Właśnie ta łupyga wyskoczyła na brzeg. Myślała, że jest więcej wody, a tu zdziwko. Okej, odłowiliśmy rybki, teraz puszczamy je do drugiego oczka. I muszę jeszcze dodać, że są duże upały i ryby w tym oczku przez ten czas będą znacznie, za, będzie ich za, znacznie za dużo, co sprawi, że w wodzie będzie brakować tlenu. Więc przygotowałem taki mój wynalazek do natleniania wody. Jest to agregat z lodówki. Codziennie będę je dotleniał tutaj, aż nie wpuszczę ich do przebudowanego oczka.
Jest i węgorz. Tutaj mam karpiki. To jest właśnie ten agregat, którym natleniam wodę. Słabo widać, ponieważ jest troszkę późno, bo no jak mówiłem, woda bardzo długo się wypompowywała. Wczoraj nie zdążyłem przygotować oczka pod koparkę, ponieważ zrobiło się późno, a co gorsza zerwała się potężna burza, przez którą oczko zostało znów zalane. Teraz muszę na nowo wypompować wodę i wyciągnąć baner. Wczorajsza burza była tak silna, że połamała drzewa i pouszkadzała dachy sąsiadom. Wypompowałem wodę po raz drugi po wczorajszej burzy. Teraz czekam na operatora koparki, który przyjedzie i oceni, czy w ogóle da radę kopać, ponieważ jest straszne błoto. Ale oczywiście wyciągnę ten baner, rozłożę go na trawie i umyję. A jak to zrobię, to nagram jeszcze i pokażę Wam, jak wygląda wykop. No to jak widzicie, wyciągnąłem już baner, umyłem go w miarę możliwości. Wiadomo, że idealnie czysty nie będzie, ponieważ baner ma już kilka lat.
Teraz już widzicie, co kryło się pod lustrem wody oczka. Teraz tylko czekam za koparką, a później zaczynam dalsze prace. Chciałbym podziękować na koniec wszystkim moim widzom za oglądanie i pozytywne komentarze, również za opinie i dzielenie się swoimi doświadczeniami. Możecie teraz wspierać mój kanał poprzez donaty, link znajdziecie w opisie. Zbieram również na budowę stawu, z którego zrobię film od A do Z. Planuję również zrobić konkurs, w którym do wygrania będzie duży baner.